Trzecie spotkanie to punkt kulminacyjny rozgrywek. Z tego szczytu można wzlecieć w przestworza albo przeżyć bolesny upadek.
Emocje też sięgają zenitu, a w oczach piłkarzy można zobaczyć niespotykaną determinację. Dziś nikt nie odpuści. To będzie walka o prawo wstępu na drogę do zwycięstwa w turnieju.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Trener postawił na 4-3-3 z typowymi skrzydłowymi, co zwiastuje raczej ofensywne nastawienie.
O tak, to taka mała wariacja na temat holenderskiego futbolu totalnego, która po dziś dzień okazuje się skuteczna. Nie każdy może w nią grać, bo wymaga specyficznych warunków, na przykład bardzo dobrych technicznie obrońców.
Barton. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. No, już blisko pole karne. Luis Gustavo. Casemiro. Jonas. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Oddaje strzał. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Luis Gustavo. Próbują teraz skrzydłem. Będzie szansa na bramkę. Obrońca przejmuje dośrodkowanie. No, wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. Miranda! Po raz kolejny wznowią od rzutu rożnego. Casemiro! Nie trafił.
Dobrze wyszedł w powietrze, ale zabrakło precyzji.
Rangersi przed szansą, popatrzmy. Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. No ładnie to przejął obrońca. Luis Gustavo. Felipe Luis. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Luis Gustavo. Felipe Luis. Canarinhos przed szansą na zdobycie bramki. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Złe podanie i strata w środku pola. Już blisko pola karnego. Rangersi rozpoczną od wrzutu z autu. Barton. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają. Arbiter podyktował rzut wolny. Felipe Coutinho. Jonas. Robi się niebezpiecznie. Ależ pięknie grają piłką.
No, obrońcy się pięknie spisali. Ten spalony był naprawdę minimalny. Chociaż i tak nie było większych szans na akcję bramkową.
Neymar. Ryzykownie, ale udanie. Blisko już do bramki. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. No prawie, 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 ale nie opanował piłki. Neymar. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Świetnie podciął piłkę i perfekcyjnie trafia do adresata. Blisko pole karne. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. No i przejęli w ostatniej chwili. Zatrzymany atak. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Rezultat do przerwy 0-0.
To trzeci dzień rozgrywek. Przypominamy, że trwa faza grupowa i przed nami druga połowa, jak dotąd bardzo fascynującego spotkania.
Fascynującego i bardzo zaciętego. O zwycięstwie może decydować jedno zagranie. Zobaczymy, kto zostanie bohaterem spotkania.
Spójrzmy, Brazylijczycy, groźna akcja. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Hulk. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Przeciwnicy przejmują piłkę. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Stracili piłkę. Casemiro. Luis Gustavo. Atak Brazylijczyków. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Piłka wędruje jak po sznurku. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Minęło 15 minut drugiej połowy. Ładnie się zapowiadała, ale rywale odebrali piłkę. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Barton. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Za szybko stracili. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Jeden z zawodników za chwilę pojawi się na boisku.
Akcja skrzydłem, dobre podanie. Barton. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. No, kto przejmie tę piłkę? No i strata piłki. Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania.
Spójrzmy, posiadanie piłki no, podzieliło się w zasadzie porówno.
To prawda, takie jest też moje odczucie. Nie ma tu jakiejś zdecydowanej dominacji któregoś z zespołów, więc ten wynik nie jest zaskoczeniem.
Canarinhos przed szansą na zdobycie bramki. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. I teraz świetna interwencja bramkarza. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. No, sporo finezji. Uderza! Pewnie wyłapał piłkę. No, jak widać, kontuzja okazała się nie być aż tak groźną, jak to wyglądało kilka minut wcześniej.
Bardzo się cieszę, bo bez niego ten zespół nie miałby szans.
No i popędzili mu z pomocą. Uderzenie, ależ wspaniale. Partnerzy... No, będzie gol! Świetnie, po raz kolejny interweniuje bramkarz i w meczu nadal mamy remis.
Powinni co najmniej utrzymać ten wynik albo spróbować sięgnąć po coś więcej.
Neymar. Jest remis, a zostało nam tylko 5 minut. Zdążył w ostatniej chwili. No, piłkę odebrał i stracił. Rangersi rozpoczną od rzutu z autu. Blisko już do bramki. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Hulk. Neymar. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Wspaniała okazja! Spotkanie kończy się bezbramkowym remisem.